Witam dzisiaj znowu wszystkich bardzo serdecznie w moim cyklu Kto ma oczy, niech czyta. I kogo witam, kogo goszczę dzisiaj? Dzisiaj zupełnie coś z innej bajki, mianowicie Kronika Techniki. Kronika Techniki, słuchajcie, wydanie 1991, czyli pierwsze wydanie tego wydawnictwa w Polsce. I dlaczego mówię o tej kronice? A no, mianowicie mamy tu kilkaset stron doskonałej zabawy, doskonałej wiedzy z przekroju rozwoju naszej cywilizacji od wczesnych lat. Tutaj każda strona ma swój rok i na przykład tu mamy 3000, 2900 rok przed naszą erą. Jest to fajnie wydane, jak widzicie, dużo zdjęć, dużo takich różnych, są też różne szkice. Jest to oczywiście na dobrym papierze wydane. Książka ma już ponad 30 lat. No nie, książka ma 30 lat. I naprawdę tutaj jest dużo fajnych, ciekawych rzeczy od, jak to się mówi, od początku naszej cywilizacji do czasów praktycznie współczesnych, do roku 1991. I hop, zaraz pokażę tutaj. O, niestety mam trochę ograniczone możliwości. Kamery też mam taką, jaką mam. Nie wszystko będzie widać, ale od razu przeskakujemy. Rok 1830, rozsadzanie skał, nowe metody wytwarzania szkła. Potem możemy sobie przeskoczyć. Mamy rok 1842, kanał Brunela, mamy też Samuel Colt. Proszę bardzo. O, przesuniemy troszeczkę, bo film jest spontaniczny, także idzie praktycznie na żywo, na żywca. Ja tych filmów nie obrabiam, czasami zdarzy mi się błąd, za który przepraszam. I mamy już rok 1850, sieć linii kolejowych, telegraf, rok 1850. Możemy sobie poprzeskakiwać. O, tu jest oczywiście też rok 1856 już. Wiek XIX, jak wiemy, początek XX, lata 30. To jest gwałtowny rozwój techniki. Różne wynalazki powstawały. <clears throat> Fotografia na przykład, ciężkie maszyny obrabiają stal, rok 1861. I sobie przeskakujemy, proszę, już rok 1877, już były tankowce. No i tutaj mamy różne galerie, proszę zobaczyć 1877 rok, jakie były pasaże w Mediolanie, to jest po prostu obłęd. Przeskakujemy, rok 1893, telegraf, Tesla, oczywiście Nikolaje Tesla, swoje odkrycia też, bezprzewodowy telegraf Price'a.
I mamy rok 1901, samochody, masa unikatowych zdjęć, narodzina marki Mercedes, czyli od imienia damskiego Mercedes, to wszyscy fani marki znają. Niektórzy mówią, bez gwiazdy nie ma jazdy. Kina, rok 1902, wiadomo, bracia Lumière, no to już był też gwałtowny rozwój. O, przesuniemy troszeczkę. Myślę, że będzie trochę lepiej widać. Rok 1902, rozkwit przemysłu europejskiego. Przeskakujemy, fotografie barwne, rok 1908. O, tutaj jest rok 1912, katastrofa Titanica. I proszę bardzo, pociąg, pierwsza lokomotywa z silnikiem diesla. Pierwsze poszukiwania atomów. Rok 1912. Rok 1916, czyli czasy pierwszej wojny światowej. Narodziny po prostu całej tej technologii. Patent amerykański, kineskop kolorowy, rok 1926. Mikroskop elektronowy, lokomotywy, następnie o. Rok 35, tutaj mamy lata 30., szalony rozwój w latach 30. Samochód dla ludu, czyli koncepcja wymyślona przez Adolfa Hitlera, natomiast projektant Volkswagena Garbusa to był Ferdynand Porsche. O tym wszyscy wiedzą. Też czas poświęcony, rok 45, pierwsza bomba atomowa. I mamy tu lata 50., czyli lata gwałtownego rozwoju i przede wszystkim lata 50., 60., 70. gwałtownej rywalizacji pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a USA. Lata 50., proszę bardzo. Pierwszy układ scalony, 58 rok. Nie wiem, czy to jest akurat ten układ scalony, no ale i lasery, płyty stereofoniczne, pierwszy pociąg na poduszkach. O, no jest fajne zdjęcie, to jest lądowanie Amerykanów na Księżycu. Jedni mówią, że nigdy tam nie byli, inni mówią, że to nieprawda, że odwiedzili Srebrny Glob. Pojazd księżycowy to jest bodajże Łunochod, tak, Łunochod 1. Radziecki pojazd księżycowy. O, elektronika w fotografii już lata 70., już były światłomierze, już był przecież autofokus chyba został wynaleziony trochę później akurat. Rok 71. Przesunę. O, mamy tutaj na przykład orbitalną stację kosmiczną. I to jest taki szybki przekrój tutaj tego wydawnictwa. Proszę, laserowe banki danych, czyli to już mamy lata 80. Już podbój kosmosu wchodził w zupełnie inną fazę. Wiadomo, że to już zupełnie inne materiały, inne technologie. Rok 82. Proszę bardzo, już pierwsze Bodajże to jest tomograf komputerowy, lata 80. Nowe tunele kolejowe, już nowy zupełnie system wiercenia. Pershing 2, rakieta. Kiedyś Smoleń stawiał Pershinga. Tak odnośnie innych <laughs> rzeczy. Takich musimy troszeczkę pożartować. Komputery osobiste zdobyły biura, rok 83. Elektrownie słoneczne, 84 rok. Nowa deska rozdzielcza, to jest bodajże z Mercedesa, nie wiem czy Mercedes, o. Taka deska, tak. Tutaj jest akurat z wyświetlaczem komputerowym, tutaj akurat nie ma marki, tak strzeliłem. No i 86 rok, słynna katastrofa w Czarnobylu, która była gwoździem do trumny Związku Radzieckiego. I tu już jest końcówka, wiadomo, lata 90., rok 91, mikroskop rentgenowski, zdjęcia Wenus i tutaj jednostki pomiarowe, znani ludzie, czyli po prostu o kim tu jest mowa. I to wszystko. I jeszcze raz, dlaczego mówię o takiej właśnie nietypowym, przecież tutaj opowiadam o książkach, które czytam, a tej księgi całej nie przejrzałem. No nie przejrzałem, ale często sobie sięgam, no jak mam chwilę czasu i sobie na przykład otwieram na którejś stronie i pach, mamy to rok 1820. Mamy dzieci, można im poświęcić czas, właśnie. Można taką kronikę techniki i wiele innych kronik kupić na Allegro już z przesyłką w granicach 30 zł, także naprawdę za 30 zł można zainwestować i stać się posiadaczem naprawdę fajnej, fajnej książki, fajnej, takie, to jest, można powiedzieć, wydanie encyklopedii, ale takie nowoczesne, bo wiadomo, że tu jest, nie ma haseł jakiś tam odnośnie każdej literki, tylko jest rok. I jak to się wszystko rozwijało, właśnie tak jak pokazałem, od czasów starożytnych po czasy współczesne, wprawdzie 30 lat już minęło od wydania tej akurat tego egzemplarza, bo to było jedno z pierwszych wydań w Polsce, albo nawet pierwsze wydanie. Także jeżeli mamy czas i możemy sobie poświęcić z rodziną, tak jak mówię, z naszymi dziećmi, można im poświęcić czas i pokazać troszeczkę inny świat, świat książki. Książka, jak mówię, to jest książka, zawsze będzie miała tą przewagę, że to jest dzieło drukowane. Ktoś to wydrukował, tu już nic nie zniknie, tu już nikt nie zmieni. Chyba że spłoną książki na stosie historii, co już się zdarzało, doskonale o tym wiemy. No ale to jest akurat, nie będziemy o tym mówić. Także serdecznie polecam. Tak jak mówię, znany portal aukcyjny i <laughs> 20 zł najtaniej znalazłem, chyba 30 z przesyłką. Także serdecznie polecam. I naprawdę jest kupa zabawy, kupa śmiechu. Pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.